Robimy losową charakteryzację z kołem fortuny. Jest was już ponad 100 tysięcy, więc możecie potraktować to jako taki specjal. No i mam nadzieję, że docenicie, bo miałem masę sprzątania. Zaczynamy od koloru skóry, a wylosowałem pomarańczowy. No zawsze mogło być gorzej, bo mogłem trafić różowy albo czarny, wszędzie są te gwiazdki. Przyszedł czas na oczy i moja żona zdecydowała, że będzie malowała je dwoma kolorami. I to wszystko to jest jej inwencja twórcza, więc docencie to. Białe konturowanie, no i przyszedł czas na brwi. Myślałem, że gorzej być nie może, a jednak wylosował się różowy, no i już czułem, jak ja wyglądam. Jednak jak specjal, to specjal. Pogodziłem się z tym i wylosowałem czarne usta. No już wiedziałem, że jest tragicznie. Ostatnia kategoria, czyli dodatki. A że wylosowałem już wcześniej pomarańczowy, to postanowiliśmy wypróbować taki brokat w żelu. Moja reakcja bezbłędna, no i wyglądałem jak jakiś sęp z niskobudżetowego filmu.